Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opening będzie na kanale. <laughs> Cześć, witajcie z tej strony L three ikmer. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki filmik za przeproszeniem z dupy, no bo nie było czasu, żeby nic nagrać. A w sumie chciałem nagrać, zobaczy, żebyście zobaczyli, co wypada w ogóle ze skrzynek. Eee, tak więc cóż, <clears throat> zacznijmy od tego, że skończył się event na podwójne doświadczenie. Z tego też powodu nagrywam ten filmik. Mm, tak więc cóż, postęp na postaciach jakiś tam był. Jak widzicie, jest co pootwierać. E, bohaterowie cóż, dwa same dwójki zazwyczaj. Gdzieniegdzie na przykład tutaj mamy gadżet piątka, czwóreczka, piątka, no tu mamy dalej czwóreczkę. Jak widzicie, same dwójki, e, czwóreczki zazwyczaj są tam na postaciach i wyżej, no którymi mi się dobrze grało, tak? Z parą, no można powiedzieć, że mój main, czy main, nie wiem, main raczej się wymawia to. Um, I teraz tak, jak widzicie, zagrałem każdą postacią. A z tych, z które mi się spodobały, to nie licząc Sparrowki oczywiście, to mogę powiedzieć tak, dobrze mi się grało postacią Serat, zresztą widzieliście filmik na kanale, Kwang, całkiem przyjemny, Chimera, no Chimerą trzeba dobrze ogarniać w, w dżungli, żeby dobrze rozegrać meczyk. Dobrze mi się grało Hrabiną, Grimexem, Greystone to, to powiedzmy, że w miarę na bieżąco nim grałem. Crunch całkiem przyjemny do grania oraz Fej w moim odczuciu. Znam ludzi, którzy i Narbaszem lubią grać. Murdokiem nie grałem. Murdokiem grałem już dawno temu i tak jakoś drugi poziom mu wpadł. Rampage'em strasznie mi się grało. No, ogólnie tankami nie, nie, nie za bardzo mi idzie. Nie liczę tutaj Greystona, bo Greystone i dobrym tankiem jest oraz dobrze też w zwarciu walczy. Jak widzicie, tutaj mamy cztery na osiem, atak, wytrzymałość, a tutaj na przykład mamy siedem na dziewięć i cóż, trzy na sześć, a tu mamy dwa na siedem. Może jest bardziej ruchliwy, ale nie wiem. Riktor, jak komu tam pasuje, on jest bardziej już pod tanka typowo, tak samo Steel. I to by było chyba na tyle. Shinbi. O, Shinbi też jest całkiem przyjemna. Fajną umiejętność ma, która regeneruje jej życie. Ale nie o tym. Dzisiaj zrobimy sobie opening. Mm, opening taki, że Obej- otworzymy karty na moim kanale, znaczy na moim kanale, na moim profilu, na L trzy Kmeru, się, na L trzy Kmerze oraz na Gołąbku, którego znacie, na nim też otworzymy, bo można powiedzieć, że się dogadaliśmy, pokażemy, może uda się pokazać taki większy przestrzał, co może wypadać, tak? Tak więc cóż, zaczynamy. Kart nie będę otwierał, bo w sumie nie ma po co. Karty to jak widzicie, o, karty są tutaj i jak widzicie większość mam tych kart. Jasne, są takie jakieś, których nie ma, na przykład ciche oburzenie, tak? A szybkość ataku, ale to jest aktywna, na przykład szybkość ataku przez sześć sekund i to tak dosyć, dosyć mocno wzrasta. No tu na dole już mamy takie pospolite karty, na przykład zadyszkę, który wątpię, żebym kiedykolwiek użył jakową, chociaż no to jest tak, jakbyśmy złożyli jedną taką typową kartę, wiecie, tam dwa, trzy, trzy, dwa na przykład, nie? Albo coś w ten deseń. To jest jedna z takich kart i jakby tak policzył, to może wyszłaby taka jedna właśnie składana, ale tutaj mamy za jednym zamachem. Tak więc kart nie będę otwierał, bo, bo nie ma sensu. Zaczynamy skrzyneczki. Czwarta minuta, Boże kochany, o czym ty gadasz, człowieku? Otwieraj. Lecimy. Nie liczę na nic szałowego, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Są monetki. Za monetki jestem bardzo wdzięczny, bo monetki, jak widzicie, to są tutaj. Możemy kupować skiny, nie skiny za nie, tak więc jestem jak najbardziej rad. Pakiet kart. Um, wypadają też składniki do wykuwania kart. E, jeśli nie macie danej karty, a macie odpowiednie składniki, możecie je wykuć. Lub też możemy je rozłożyć na czynniki pierwsze i dostaniemy materiały. Tak więc jakbyście naprawdę bardzo czegoś potrzebowali, to, to możecie sobie wykuć kartę. Mm, Okej, kolejne monetki. Tutaj zazwyczaj szału nie ma, no ewentualnie może złota skrzynia nam wypaść. Złotą bym w sumie nie pogardził. Losowe karty. Ale jedna dowolna. Tak więc szału nie ma. O, i to już mi się podoba. sześćdziesiąt monet. Kolejne. Tutaj mamy dziesięć. Jedna karta. No monetek można, że tak powiem, się nachapać troszkę. Bardzo mnie to cieszy. Już ponad tysiąc, czyli z dwieście nam już wypadło. Całkiem fajnie.
Mm, reputacja to tam wiecie, jest, bo jest. Dużo rzeczy. O, jest i złota skrzynia, bardzo mnie to cieszy. Szkoda, że dopiero jedna wypadła. A za reputację zazwyczaj mistrzostwa się kupuje, nic więcej. Kart już... Na, na początku jeszcze się kupowało karty, teraz już tak nie bardzo. Już tyle tego nadrobiło, że, że nie ma sensu. dwadzieścia monet i rzadka złota skrzynia, bardzo mnie to cieszy. Mm, kolejne monetki. Kurczę, naprawdę ładnie monetek nasypało. Jasne, można powiedzieć, kurde, więcej mogłoby dropić, nie? No ale już chyba za czterysta prawie wypadło. Tak więc no, nie ma co płakać. dziesięć monetek i ostatnia srebrna. A, mogło ładniej sypnąć. cztery złote mamy, no zobaczmy. No lipa. Znowu lipa. A kurde, szkoda, szkoda. czterdzieści monet, no chociaż coś. I ostatnia złota. I diamentową dostaliśmy czterdzieści, no to jest bardzo ładna skrzyneczka. No i zostały w takim razie dwie diamentowe. Z diamentowych no to mogą już ciekawsze rzeczy polecieć. I zobaczmy. Pierwsza. czterdzieści. Wow, sto dwadzieścia pięć monet. czterdzieści. sto sześćdziesiąt pięć monet łącznie. jedenaście tysięcy reputacji. Kurde, niezła skrzynka. Proszę jeszcze raz taką. Proszę. sto dwadzieścia pięć i czterdzieści. Matka kochana, co tu się dzieje? Wow. Ale sypnęło groszem. Około ośmiuset monet. Wow. Nieźle. Eee, w takim razie gratisowo otworzymy sobie jedną skrzynię z łupem. Tutaj mamy mm, takie rzadsze skiny, bym powiedział, które chyba nie są dostępne w sklepie, ale tu mogę skłamać. Eee, są sztandary, które niedawno się pojawiły. Góra monet, e, skiny oraz kolory skinów. Boostery, wiecie, jakieś o, premia do doświadczenia trzydzieści pięć dni. To jest już zacna nagroda, jakieś klucze. No i potem takie skiny jakieś pomniejsze, znowu jakieś te. No i mistrzostwa. Nie chciałbym trafić mistrzostwa, bo to bym sobie strzelił w głowę chyba. Różne kolory, bardzo dużo kolorowych skinów. I emotki. Emotki są zawsze na propsie. Dobra, otwieramy. Trzymajcie kciuki, żeby to nie był jednak e, mistrzostwo nie było, ale liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy. I co dostaniemy?
No, no dobra, niech będzie. Niech będzie, mam jeszcze dwie skrzynki, ale kluczy nie będę kupował, na razie nie ma sensu. Bardzo ładnie się obłowiliśmy. No i cóż, zapraszam na małe otwieranie skrzyneczek, tym razem na koncie gołąbka. Zróbmy mu niespodziankę, natrzepmy dużo monetek. No okej, trochę się przelogowaliśmy na następne konto. I teraz tak, słuchajcie, mała informacja, bo zapomniałem, całkowicie wypadło mi z głowy. Na początku filmu zapewne widzieliście, albo wiecie co? Wkleję to pomiędzy, e, czyli mieliście otwieranie kart, znaczy skrzynek, potem było znowu otwieranie skrzynek bez mojego komentarza. To było kiedyś tam nagrane, żeby pokazać e, gołąbkowi, co w ogóle dropi z, ze skrzynek. I teraz, no jak widzicie, jesteśmy na koncie gołąbka. Również sobie pootwieramy, co on tu ma. trzynaście trzy trzy, no mniej, ale zawsze coś. Ma trzy diamentowe skrzynie. To jest zabawna sytuacja, bo dzisiaj się na niego zalogowałem, bo nie mógł wejść do gry. A za dzienne logowanie są nagrody, co nie?
Wchodzę do gry. Boom. Prezent. Trzy diamentowe skrzynie. pięćset repu-, znaczy nie pięćset, tam trzysta czy ileś reputacji, nie? Patrzę. Wow. Ja też dostanę. No, wylogowałem się, wchodzę na swoje konto. Nic. Tylko reputacja. Za co? Nie wiem, ale fajnie, fajnie, że coś dostał. Dobra, zabieramy się za otwieranie gąbku. Trzymaj kciuki, ale wiesz, to już się stało, tak więc co dropnie, to dropnie. dziesięć monetek. Lecimy dalej. Kluczyk! Proszę bardzo. I skrzynia. Już miał co otwierać, bo tamtych skrzynek nie będziemy gołąbkowi otwierali. Kolejna złota skrzynia, bardzo ładnie. Mało monetek, poproszę więcej. Dawać monety. Dawać monety, dawać. No, nic nie ma, no. Jest dwadzieścia kolejne, bardzo ładnie. Więcej losowych kart niż... Kurde, same materiały do tworzenia. Kolejne dwadzieścia, to już mamy pięćdziesiąt. Dobre i to. O, proszę bardzo, czterdzieści, to już mamy dziewięćdziesiąt. I kolejna rzadka złota skrzynia i kolejne dziesięć monet, to już mamy sto. No i z trzech zrobiło nam się sześć, proszę bardzo. I mamy reputację. Kolejna reputacja. Zaś reputacja. Aż tak źle? No, czterdzieści monet. To już mamy sto czterdzieści. Co tu się stało? Dwie diamentowe. Matko kochana. I kolejne czterdzieści, czyli jeśli dobrze pamiętam, sto osiemdziesiąt monet. No nieźle. No i gołąbek. Gratuluję. pięć diamentowych skrzyń nagle się porobiło. <laughs> Okej. Trzy razy reputacja po jedenaście tysięcy. Spoko. Co tym razem? sto dwadzieścia pięć monet i reputacja. Bardzo ładnie. Mm, reputacja i karty. czterdzieści monet, reputacji bardzo dużo. I kolejny klucz. No, przyjacielu, dwa klucze. No to ja nic nie mam. Masz w tym momencie trzy klucze. Nie będę ci nic losował. Ale za to nabiliśmy ci troszkę, około trzystu monet i sto dziesięć tysięcy reputacji. Tak więc cóż, mam nadzieję, że jesteś zadowolony, szczególnie z tych dwóch kluczy, bo, bo wiem, że, że chciałeś klucze do tych skrzynek. A ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że, że mnie tutaj nie zlinczujecie za to, że tak, a nie inaczej wam taki filmik wrzuciłem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa!